Proszę Państwa, na koniec mamy klęskę niestety urodzaju. Rolnicy mówią o dramatycznej sytuacji. Ceny warzyw są tak niskie, że zbiór i sprzedaż w punktach skupu jest po prostu nieopłacalny. Dlatego wielu rolników, aby nie zmarnować plonów, otwiera swoje pola dla indywidualnych odbiorców. Każdy z Państwa po jednym zdaniu. Czy co w tej sprawie powinien zrobić minister rolnictwa, co w tej sprawie powinien zrobić rząd? Anna Bryłka.
No przede wszystkim nie tylko warzyw, ale również zboża. Ceny skupu są bardzo, bardzo, bardzo niskie. No, panie redaktorze, ja jestem przerażona tym, co robi polski rząd, dlatego że ósmego października na posiedzeniu Coreper zatwierdzono przegląd umowy stowarzyszeniowej z Ukrainą, która zwiększa import artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy. Co więcej, polski rząd jest zwolennikiem tych rozwiązań. I to jest przerażające. To znaczy, jeśli nie zaczniemy chronić polskiego rynku, europejskiego rynku przed importem z krajów trzecich, takich jak Ukraina, takich jak Mercosur, takich jak Stany Zjednoczone, bo mamy nową umowę handlową, to sytuacja będzie tylko i wyłącznie gorsza. I to, co powinniśmy teraz zrobić, to zablokowanie tego. Ja naprawdę dziwię się, bo minister Siekierski, polski rząd przez wiele miesięcy mówił o, to, o tym, że jest przeciwnikiem importu artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy, po czym okazuje się, że nasze oficjalne stanowisko, polskie stanowisko jest za.
Kropka. Pan przewodniczący Konwiński.
Nie będzie żadnych gorszych warunków w, w relacjach Polski z Ukrainą. Proszę takich rzeczy nie opowiadać. My, zatrzy my zatrzymaliśmy, zatrzymaliśmy.
Nie, no panie, zwiększone kontyngenty importowe.
Szkoda, że pani wtedy nie było i że wtedy pani nie protestowała. Jak, Pi,
Protestowałam
Co zrobi w tej
jak,
tak samo.
sprawie?
jak PiS rządził, Nie zna tego dokumentu.
Jak rząd pomoże rolnikom? Panie przewodniczący, krótko.
Jak, Pi, jak, PiS, jak PiS rządził i nas zalało zboże, techniczne zboże z Ukrainy.
Byłam ze wszystkimi interwencjami.
Szkoda, że pani wtedy nie protestowała.
Byłam ze wszystkimi interwencjami w Ministerstwie Rozwoju.
A teraz